Między Parami. Podcast o żywiołowych związkach dla par, które chcą tworzyć lub przywracać dobre relacje między sobą. Zaprasza Marita Woźny.
Witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Żywiołowych Związków. Dziś kilka słów o kompromisach w związku. Czy kompromis w relacji działa? A więc kompromisy służą naszej relacji i są sensowne. Czy może jednak lepiej dać sobie z nimi spokój? Jak przestać się kłócić o na przykład obowiązki domowe? Więc gdy myślę o tej kwestii, od razu przychodzi mi do głowy yy, pewna para, Agata i Tomek. Obydwoje tworzyli raczej zgodny związek, ale jak to w każdej relacji bywa, zdarzały się jakieś niesnaski. Największym punktem zapalnym w ich związku była zawsze kuchnia. Ciągłe pretensje i konflikty o to, co kto zrobił, a czego nie zrobił, były dla nich już nie do wytrzymania. Ale pewnego dnia w przypływie dobrej atmosfery kolejny raz wyjaśnili sobie sprawę. Agata i Tomek umówili się, że zawrą kompromis. Ustalili, że będzie tak: on zmywa, a ona chowa naczynia. Okej, umowa stoi, postaram się o tym pamiętać, o chowaniu naczyń, ale ty postaraj się pamiętać o sprzątaniu swoich brudów, rzuciła Agata. Oboje uznali, że mają sprawę załatwioną. Ale czy faktycznie tak było? Chyba bardziej adekwatnym określeniem byłoby powiedzenie, że żadne z nich już nie miało ochoty na kłótnię. Oboje potrzebowali domknąć temat, a każdy z nich chciał już wytchnienia, więc zgodzili się na kompromis, który żadnego z nich do końca być może nie zadowalał. Z pewnością ze mną się zgodzisz, że obietnice wyrażone słowami postaram się raczej nie są satysfakcjonujące. To jest trochę tak, jakby powiedzieć: ok, następnym razem postaram się nie wychodzić z siebie i nie wrzeszczeć. Cóż, jeśli nie mamy nowych strategii, to wpadniemy na pewno w tą samą pułapkę. Dlaczego? Jest taka złota zasada w pracy gabinetowej psychoterapeuty. Nie zabieraj komuś strategii działania, dopóki nie dasz mu nowych narzędzi. Co to oznacza w praktyce? Jeśli ktoś ma problem ze złością i daje jej upust krzykiem, to samo powiedzenie mu, że to jest nieodpowiednie, nieodpowiedzialne, nie wiem, niewiele zmienia, nie powinno się tak robić, pogarsza sprawę, nic nie zmienia, nawet pogarsza. Przecież taki człowiek wie, że to nie jest okej, widzi to, czuje, myśli, ma z tym kontakt, ale nie wie, co z tym zrobić. Dopóki nie dostanie alternatywy, choć małego narzędzia, którym będzie mógł to działanie zastąpić, nic się nie zmieni. Jedynie można wzmocnić poczucie winy i myśl: jestem beznadziejny, nie umiem nawet nad tym zapanować.
Ale też inne mało wspierające myśli wokół tego mogą się pojawiać. Więc co się wydarzy u Agaty i Tomka? W najgorszej sytuacji, po wielu takich próbach, oboje uznają, że to wszystko ich wykańcza. Nie ma sensu się starać, nic nie pomaga, ciągle jesteśmy w tym samym miejscu. Więc nie tylko frustracja, złość, uraza, pretensja rosną, co gorsza, spiętrzają się niezaspokojone potrzeby. W najlepszej sytuacji Agata i Tomek zaczną coś z tym robić, szukać narzędzi do działania. A ty te narzędzia masz pod ręką. Jeśli jesteś w podobnej sytuacji jak Agata i Tomek, to chcę Ci powiedzieć, że rozszerzyłam opis sytuacji Agaty i Tomka, opisałam, jak sobie z tym poradzili, z tym problemem, krok po kroku. Dowiesz się, co im się udało, z czym mieli problem, jak przebiegał cały ten proces. Więc jeśli w Twoim związku rozmowy na temat obowiązków domowych najczęściej kończą się ignorowaniem lub kłótnią, może się okazać, że kompromis niekoniecznie jest tym, co nam w życiu pomaga, bo musimy nauczyć się lepiej rozwiązywać te konflikty poprzez omawianie tego, co się między nami dzieje. Więc jeśli masz wrażenie, że wszystko jest na twojej głowie i zaczynasz mieć już tego dosyć, a te kompromisy po prostu działają na sekundę, to mój e-book Jak rozmawiać o obowiązkach domowych rozwiąże Twoje problemy. W środku znajdziesz strategie i narzędzia, które pomogą Ci skutecznie podzielić obowiązki między Ciebie i drugą osobę i dowiesz się, jak dokonać takiego sprawiedliwego podziału pracy, w jaki sposób właściwie przede, przede wszystkim, w jaki sposób przeprowadzić rozmowę z drugą osobą i co zrobić, aby każdy był zmotywowany do wykonania swoich działań bez przypominania i upominania. Więc zobaczysz, w którym miejscu jesteście, jaką drogę macie do przejścia, ale przede wszystkim uzyskasz mnóstwo narzędzi, które pozwolą Ci nie powielać tych samych błędów, które popełniasz do tej pory i które często sprawiają, że znów jesteś menadżerem w swojej relacji. Tak więc jeśli e-book Jak rozmawiać o obowiązkach domowych Cię zainteresował, kliknij w link poniżej tego nagrania i sprawdź, o czym mówię. Tyle na dziś. Dziękuję i do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Jeśli chcesz posłuchać innych odcinków na temat psychologii związków, zajrzyj na między parami kropka p l. Jeśli masz propozycję tematu na kolejny podcast, wyślij wiadomość przez formularz na stronie.